Witam, dzień dobry, drogie panny, w czytaniu na kolejny tydzień, na tydzień po nowiu księżyca w Byku, a więc na tydzień od dwudziestego ósmego kwietnia do czwartego maja. Zobaczymy sobie, jakie energie będą Wam towarzyszyły. <laughs> Dla niektórych w przeciągu tego długiego weekendu. Nie wszyscy długi weekend mamy, no ale ci, co mają, to <laughs> wypoczynku, kochani. Niech ten przekaz będzie zrozumiały dla każdego Ciebie, droga Panno. Niech przepełnia mnie miłość i Archanioł Michał, Archanioł Ezarchai, aniołowie, przewodnicy duchowi niech będą ze mną podczas tego przekazu. Drogie Panny, troszeczkę będzie buczało. Nie przełożę czytania, bo nie wiem jak długo to, ale chyba, chyba to nie będzie tak tutaj drastycznie mocno słychać. Patrzymy. Panna. Tydzień od dwudziestego ósmego kwietnia do czwartego maja. Panna. Panna. Och, jakieś nowe szanse, nowe możliwości, ale też i na namiętność. <laughs> Pokazała się energia, więc dużo miłości, dużo namiętności, dużo ognia, dużo, <laughs> no i szanse na poznanie osoby mocno namiętnej, a więc panny, otwierajcie się <laughs> na te nowe szanse, możliwości. Coś ma szansę się tam rozjaśnić u Was, ale też otwórzcie się na swój wewnętrzny ogień, na twórczość, na to, co Wam w duszy gra, kochane moje. Dobrze, patrzymy dla panny. Ostatni tydzień kwietnia i początek maja. Co tutaj energie dla panny przygotowały? Droga panno, no właśnie, namiętność i dziecko <laughs> wyskakuje. <laughs> O rety. Kochani, jest tutaj zakończenie, e, zakończenie, odrodzenie. Jest to zakończenie z sukcesem jakiejś e, sprawy, czyli może tu być, może tu być narodzenie, narodziny dziecka, mogą być jak najbardziej. I tutaj się udaje, jest to udany poród, wszystko tutaj e, jak najbardziej, bo jest tutaj osiągnięcie sukcesu, nie? E, energie tutaj mówią, że <laughs> odnosisz sukces, odradzasz się, jest tutaj nowy, nowy początek, jest tutaj regeneracja pokazana.
Tak, może być też, kochani, że ktoś dla regeneracji był w sanatorium, albo ktoś z rodziny będzie wyjeżdżał tutaj dla regeneracji. Też tak nam się e, pokazuje. Jest to energia, która mówi o zakończeniu, tak, że dzięki wytrwałości, dzięki cierpliwości, nawet jeżeli jakieś sprawy z przyszłości były troszeczkę wstrzymane, czy się przesuwały, czy to termin, to tutaj jak najbardziej jest zakończenie jakiejś sytuacji, jakiejś sprawy, ciąży, tak, i jest tu odrodzenie się z, odrodzenie się z sukcesem. Jest tutaj energia, ten sukces osiągasz dzięki swojej pracy, tak? Więc jeżeli ty tutaj wytrwały byłeś, zaangażowany, no to tutaj jak najbardziej to się wszystko pięknie, pięknie udaje. Oczywiście energia też mówi, ty nie przyspieszaj biegu wydarzeń, bo to się samo będzie pięknie toczyło tak, jak powinno się toczyć, <laughs> droga panno. Tak, tutaj myśl pozytywnie, bywaj wśród ludzi, proś przyjaciół o pomoc, jeżeli takiej pomocy, czy rodzinę, jeżeli takiej pomocy potrzebujesz, bo znajdą się takie osoby. Tak. Jest tu energia, która mówi, żeby bywać w miejscach, bywać z ludźmi, z którymi lubisz przebywać. Oni bardzo pozytywnie będą na ciebie działali. Myśl też pozytywnie, bo uda się z sukcesem coś tutaj załatwić. No być może jest tutaj pokazana pozytywna zmiana na lepsze, a więc jest tutaj jakiś nowy początek po, po jakimś trudnym okresie. Coś się tutaj, znaczy trudnym okresie, cięższym czasie, tak? Także jest tutaj nowy początek, jest tu energia, która mówi, że ty osiągasz sukces dzięki, dzięki swojej pracy. Więc nie obawiaj się, nawet jeżeli coś było z przeszłości zawieszone, coś, co może dotyczyło spraw em, domu, mieszkania, spraw spadkowych, coś, co było zawieszone, to tutaj jakby jest sukces, tak? I tutaj dzięki właśnie włożonemu zaangażowaniu, włożonej pracy udaje się to z sukcesem, z sukcesem e, e, załatwić. Tak tutaj, e, tak tutaj e, energię pokazują. E, <clears throat> Tak tutaj energie nam pokazują. Zwróć uwagę, droga Panno, bo na początku tygodnia będzie, no, będziesz miała dobry kontakt z podświadomością. Tutaj będzie taki silny głos wewnętrzny. E, tutaj będą też dobre rady, może jakaś kobieta, może kobieta y, z rodu, może babka, może matka. Ktoś będzie tutaj ci dobrze doradzał, bo tu jest, tu jest dobra rada pokazana. Jest tutaj też energia, która mówi o owocnych kontaktach z ludźmi, o uzdrowieniu też, tak? Także energie tutaj mówią, jeżeli ty zawalczysz o siebie, o swoje zdrowie, o swoje ciało, to tutaj masz szansę osiągnąć sukces. Inni cię będą wspierać, motywować, a może dobrze byłoby z, z jakimś dietetykiem popracować na przykład, albo z jakąś osobą tutaj światłą, która gdzieś będzie jakby dawała ci wskazówki, może z jakimś doradcą tutaj. Jest tutaj też energia, która mówi o, o podróży, o podróży. Może właśnie wybierasz się za wodę z rodziną na ten długi majowy weekend. To jest spełnieniem waszych marzeń i zmieniacie miejsce pobytu, wyjeżdżacie. To się uda z sukcesem. Może coś się tam e, e, gdzieś tam e, e, przesuwać, przeciągać, ale wszystko tutaj uda się. Może ty się teraz o to martwisz, ale jest tutaj pomyślna podróż. Jest tutaj pomyślna podróż. Tak tutaj nam się e, pokazała energia, więc bez obaw. Jeżeli martwisz się, czy to się uda, tak, no to energie mówią, że tak, że, że, że się, że się uda, tak? Mhm. Na pewno możesz liczyć tutaj na pomoc i wsparcie przyjaciół, znajomych, to jak najbardziej, jak najbardziej tak. No i jeszcze pomóc ci może twoje myślenie, optymistyczne <laughs> myślenie, tak. No, także tutaj y, jak najbardziej tak. No jest tutaj powrót y, z... Y, jest tu wyjazd za granicę, może na zaproszenie kogoś z rodziny. Pokazuje nam się, na zaproszenie kogoś z rodziny. Może ktoś z zagranicy przyjeżdżać do ciebie. Hmm? Też tak może być. Ale może być wyjazd y, na zaproszenie kogoś z rodziny i co będzie, y, co jest twoim marzeniem. <laughs> I to bardzo pozytywnie będzie na ciebie, e, na ciebie y, działało. Też tutaj energię pokazują. E, No jest tutaj energia, która mówi o, o szczęśliwym zakończeniu też spraw, właśnie mówię, takich ciągnących się, być może dotyczących nieruchomości, spadków, takich rzeczy. Jest tutaj też pokonanie jakichś przeszkód. Jeżeli z ciążą coś było nie tak, to tutaj jest szczęśliwy poród. Jest tutaj też energia, która mówi o takiej samodyscyplinie, tak? Czyli jeżeli ty poweźmiesz, czy, czy już wcześniej powziąłeś tutaj takie kroki w kierunku jakby zmiany a propos swojego odżywiania, stylu życia, bycia, to tutaj jest, jest tutaj samodyscyplina pokazana, jest tu opanowanie, jest tutaj też zwycięstwo, więc, więc coś się udaje, fajnie. Też jest to energia, jeżeli coś chcesz wcielić w życie, jakąś realizację czegoś, jakiś wyjazd właśnie, czy myślisz o, o, o pracy zawodowej za granicą, albo no to tutaj też się udaje. Tutaj też się udaje, jest szansa i może mogą przyjaciele, znajomi ci w tym pomóc, albo dla jakiegoś twojego członka rodziny też. To tutaj jak, najpra- jak, naj, jak najbardziej, jak najbardziej tak. Jest tu też rozwiązanie jakiegoś problemu. Jeżeli się z czymś mierzysz, to, to tak, to tutaj jest rozwiązanie problemu. Jeżeli były problemy, problemy psychiczne, emocjonalne, tutaj szczególnie emocjonalne, bo Laguz nam mówi, martwiłeś się o coś, nie dawało ci to spokoju, to tutaj jest odrodzenie. Tu jest jakby, no jest tutaj dobry kontakt z emocjami, więc to przychodzi tu odrodzenie. Tutaj przychodzi spełnienie. Jeżeli, jeżeli faktycznie te problemy były spowodowane tym, że się martwiłeś o to, czy dziecko urodzi się zdrowe, bo były jakieś problemy, czy uda się jakiś wyjazd, na którym ci zależy, czy, czy właśnie zależało ci przyjechać do rodziny, a nie wiedziałeś, czy się uda z zagranicy, to tutaj jest powrót, regeneracja tych emocji, jest tu wszystko ok, udaje się. Jakieś sprawy też związane, które rozstroiły cię być może emocjonalnie, martwiłeś się, spadkowe, dotyczące nieruchomości, ruchomości. Tutaj też pięknie się to kończy sukcesem.
Także tak to wygląda. Zresztą początek tygodnia bardzo, przepraszam, pokazuje się nam, e, droga Panno, e, w takich uczuciach, właśnie w takim kontakcie z, e, z podświadomością. Tutaj ten głos wewnętrzny będzie Cię prowadził. Warto być takim płynącym, nie, nie, jakby nie przywiązywać się do efektów, tylko popłynąć z prądem za tym, co, co idzie. Środek tygodnia pokazuje się też, że być może do domu rodzinnego będziesz się wybierać, może z rodziną gdzieś będziesz tutaj wyjeżdżać, będziesz spełniać jakieś marzenia, tak? A koniec tygodnia pokazuje się, że no, przychodzi oczyszczenie, przychodzi oświecenie, przychodzi wyzdrowienie, tak? Przychodzi szczęście, przychodzi zadowolenie i, i zaczynanie czegoś nowego. Dzięki swojemu zaangażowaniu, dzięki wytrwałości, dzięki pracy nad sobą tutaj, ale energie mówią, nie przyspieszaj niczego, <laughs> bo wszystko przychodzi w odpowiednim czasie, ale udaje się i przychodzi sukces mimo przeszkód, mimo trudności, to tutaj jak najbardziej tak. Myśl pozytywnie, działaj, idź w kierunku zmiany, idź w kierunku nowego początku, być może przeprowadzasz się z powrotem z zagranicy, albo przeprowadzasz się i wyjeżdżasz za granicę, nie? Bo też tak może być. Ale raczej patrzę tutaj i widzę powrót z zagranicy tutaj w rodzinne strony. Patrzymy, kochani, jeszcze na co zwrócić szczególną uwagę dla Panny. Na co zwrócić szczególną uwagę? Hagal. Na równowagę, na, na to, żeby sytuacje, sprawy, właśnie to, co się będzie działo, żeby nie wytrąciło cię z równowagi, żebyś miał kontakt ze światem <laughs> rzeczywistym, żebyś był, była w takiej harmonii, że niezależnie od tego, co się wydarzy w twoim życiu, to żeby to gdzieś tam nie wybiło cię z równowagi, nie? Jest tutaj energia, która, która mówi, że sytuacje, które przychodzą do nas i których się nie spodziewamy na przykład, no to żeby tutaj, żeby tutaj zachować tą równowagę, zwrócić na to uwagę, nie? Żeby była ta równowaga i żeby była pełna akceptacja, bo na niektóre rzeczy nie mamy wpływu. Jeżeli na przykład będą jakieś opóźnienia, ostatecznie uda się. Uda się i to będzie pozytywne, bo kończy się i was jest to, jest ona na końcu, więc jest tutaj sukces mimo przeszkód i trudności. Być może tu będą przeszkody a propos porodu, a propos powrotu z tej zagranicy, cokolwiek by się nie działo, albo jakiś powrót z, z nadwody, czy jakby nie powrót, a jakby Wyjazd, jakieś problemy utrudnione, czy, czy z uwagi na chorobę jakiegoś członka rodziny starszego, cokolwiek by tu nie było, cokolwiek by się nie działo, to tu uda się zakończyć to tak, tylko trzeba zachować równowagę, zachować balans. Co przychodzi? Taka ulga. Przychodzi ulga, bo kończy się z sukcesem. Przychodzi ulga, przychodzi czas na odpoczynek, na regenerację. Także uda się wszystko. Energia tutaj mówi o odpoczynku, więc mimo jakichś stresów, mimo przeszkód, które gdzieś tam mogą po drodze być w tej twojej sytuacji, to przyjmij to z wewnętrzną zgodą, bo to doprowadzi wszystko i tak do sukcesu, i tak mimo tych przeszkód uda się dopiąć wszystko z sukcesem i poczujesz taką naprawdę ulgę. Będziesz mógł odetchnąć głęboko. Jaka rada? No, podejmuj działania, tak? <laughs> Idź w kierunku innego, nowego, lepszego. Więc cokolwiek byś nie zadziałał tutaj, to, to yy, pozytywnie się to zakończy. Berkano o tym mówi, że, że przyjdzie nowe, lepsze i to jest takie, to są takie powolne zmiany, ale one idą w kierunku lepszego. I jaka rada? No działaj, zwróć uwagę na drobne rzeczy, na błahe z pozoru, bo z tego może rozrosnąć się coś naprawdę e, dużego. Więc zwróć uwagę na te błahe rzeczy z pozoru, bo być może one tutaj będą powodowały te trudności też, nie? Więc jakby tutaj taki przekaz yy, dla panny i zobaczymy, co koliberek dla Was na ten tydzień. Droga panno. Magiczna niespodzianka. Niebos, niebiosa zsyłają Ci radosny dar. A więc tutaj przepięknie. <laughs> Tym darem może być wiele rzeczy, kochani. Jest to magiczna niespodzianka dla Was, drogie panny. Zaraz sobie to doczytamy. Magiczna niespodzianka. Słodki koliber zawsze ma w zanadrzu jakąś niespodziankę. Leci przez wszechświat, śmigając jak błyskawica, zygzakując i brzęcząc, dostarczając nam jednocześnie boskich dawek oczarowania i zachwytu. Dziś składa wizytę właśnie tobie, więc bądź czujny. Wygląda na to, że zdarzy się coś cudownego. Koliber prosi, byś zamknął oczy i przypomniał sobie ten moment, kiedy dostałeś zabawny prezent, poczułeś satysfakcję w związku z czymś, co sam stworzyłeś, albo zostałeś zaskoczony pomyślnym krawającym na cud rozwiązaniem jakiejś sytuacji. <laughs> Rozkoszuj się słodyczą tej chwili, doceń to, że jesteś w stanie przyjąć te piękne dary. Twoja gładka, yy, głęboka wdzięczność to sygnał, że jesteś gotowy i otwarty na przyjęcie wszelkich nowych i magicznych błogosławieństw, jakie zmierzają ku Tobie. Słodki koliber przypomina, że wszechświat przez cały czas zsyła nam błogosławieństwa, obfitość, dobrostan. Jednak strumień tych łask może zostać zablokowany przez nasze negatywne myśli, nasze negatywne przekonania. Koliber prosi, byś pamiętał, ufał i wiedział, że jesteś ich godzien i na nie zasługujesz. Przyjmij zatem dary wszechświata z wdzięcznością i wiedz, że przyjmując je nikomu nic nie zabierasz. Otwierając się na te prezenty, pozwalasz, by wszechświat obsypał cię jeszcze większą obfitością, wspaniałością. Za każdym razem, gdy celebrujesz dobro i przyjmujesz je, przecierasz szlak innym, by też mogli je otrzymać. Po prostu podziękuj i baw się dobrze. Życie byłoby nudne, gdybyśmy wiedzieli, co nas czeka za każdym zakrętem. Słodki koliber radzi, byś spodziewał się tego, co najlepsze i radował się wspaniałymi niespodziankami, które pojawiają się w twoim życiu. I afirmacja z wdzięcznością przyjmuje wspaniały dar obfitości i radości, który na mnie spłynął. I przepięknie, kochani, bo tutaj te niespodzianki i te zachowanie harmonii właśnie, na co uważać, żeby to nie wybiło cię, ta sytuacja, o której się dowiesz. Być może ktoś z twoich bliskich będzie w ciąży i to cię zaskoczy. I to, a nie spodziewałeś się, tak? Tutaj jest jakiś nowy, lepszy początek. E, może właśnie zmiana pracy, żeby to cię nie wybiło. Możesz otrzymać właśnie tą możliwość wyjazdu i e, energie tutaj mówią, że będziesz się zastanawiał, czy zmienić tą pracę, czy nie. Może cię zaskoczyć ta propozycja, tak? Może cię zaskoczyć informacja, że ktoś właśnie wraca. No tutaj jest, jest zachowanie równowagi, ale jest tutaj ta magiczna niespodzianka, możliwość, która się e, pojawi i warto, droga panno, z tej możliwości skorzystać. Wszystkiego co najlepsze. MiMeRuna.